Siemanko moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z pełnej wersji FIFA 17. Dzisiaj zobaczycie gameplay właśnie z pełnej wersji, oczywiście dzięki uprzejmości EA, które zaprosiło nas na Capture Event, podczas którego mogliśmy dla Was nagrać te materiały i oczywiście pokryło wszelkie koszta. Dzisiaj, moi drodzy, mecz z Urbixem, właśnie jak zagramy Grand Derby Real Barcelona. Działo się sporo i naprawdę wiele już możecie wynieść z tego meczu, bo naprawdę było kilka ciekawych zagrań, które możecie już nauczyć się chociażby w demie w jakiś tam sposób i wiedzieć, jak to wykorzystywać. I ponadto po tym spotkaniu, jeżeli obejrzycie ten odcinek, to koniecznie wpadajcie do Urbixa, bo tam rozegraliśmy od razu rewanż i też tam będzie potężna dawka minutowa dla Was tego gameplayu, także można naprawdę sporo wynieść. Także zachęcam do obejrzenia również odcinka u Urbixa. Linki oczywiście znajdziecie w opisie, a teraz przechodzimy do samego spotkania Grand Derby Real Barcelona. Moi drodzy, witam Was w gameplayu z meczu Grand Derby Barcelona Real Madryt.
Tak jest.
Ja zagram Real Madryt.
Ja zagram Barceloną. Słuchajcie, przede wszystkim patrzymy, jak będzie ta gra wyglądała teraz. To jest jeszcze nie finalna wersja, ale już na pewno będziemy mogli się wypowiedzieć na temat gameplayu.
Dokładnie.
Co my tu mamy?
Ja myślę, że za dużych zmian nie będę robił.
Chyba nie ma sensu, no gramy tym składem.
Tylko Varana.
Colko, ja sobie zmienię Mascherano. <laughs> Bez zmian, ale
<laughs> Masz rana.
nie mogę go zmienić.
Dobra, ja tam jadę. 4-3-3.
Ja sobie wstawię Matinię. <laughs> Matinię. Dobra.
O proszę, a tu widzimy już jakieś nowe 2 na 2.
Nie no.
Ty, my gramy razem, tak?
A, tak.
Wow!
O, tego nie było, tego nie było.
Tego nie widziałem, może dlatego... Nie no, w sumie nie widziałem czegoś takiego, no.
Nie, nie było, nie było.
We dwóch musimy odebrać piłkę, jak widzimy, nie idzie nam to najlepiej.
Ale we dwóch gramy. Dobrze.
<laughs> Na szczęście to się skończyło.
Dobra, jedziemy. Zobaczymy, przypominam.
Santiago Bernabeu.
Oj, zobaczcie, jak pięknie wygląda.
No ale się dzieje. Wypełniony po brzegi, bo każdy chce zobaczyć najnowszą odsłonę FIFA 17 i ten gameplay. No i zobaczymy, ja w białych koszulkach, Urbix to czerwony.
Fioletowo, czerwono. <laughs>
<laughs> No i zobaczymy, jak się gra w tym FIFA 17. Tutaj widzimy na razie szybkie tempo dosyć.
A, już zauważyłem, kurde, nie mam przycisków ustawionych, także zaraz muszę zmienić, czekaj.
Oj, oj, oj.
Okej, jest alternatywna i teraz, no, moje szanse zwiększają się z 0% do gdzieś 10.
Tak jest. No, tak jest.
Zobaczmy.
Luis Suarez, Neymar, ależ tutaj zatrzymania, tutaj widzę.
Nie, jeszcze to nie to.
Miał szybciej dostęp chyba do tej FIFA.
<laughs> Ale przede wszystkim da się wyczuć, ci zawodnicy inaczej fizycznie reagują.
Tak jest. To jest całkowicie inny silnik i jest to odczuwalne, to na pewno.
I mamy rzut spalony, chciałem powiedzieć, rzut spalony. <laughs> No ma rzut wolny, chciałem tak powiedzieć. Dobra, jedziemy.
Tutaj oczywiście słyszycie takie odgłosy, a my normalnie jakbyśmy komentowali ten mecz i <laughs> bylibyśmy tak jest, na stanowisku komentatorskim.
<laughs> Jakby byliśmy na stadionie. Tak, chłopaki nagrywają razem z nami.
Ale każdy, dokładnie, każdy nagrywa, ale przede wszystkim chodzi o gameplay. Jak to wygląda i teraz Neymar, kapitalne przejście!
I ładnie, ładnie na was.
Ale broni na was.
Ale zupełnie inna fizyka tego strzału.
Dokładnie.
No, spodziewałem się mocnego strzału na długi słupek, a to taki klopsik trochę wyszedł, także to będzie trzeba ogarnąć na pewno.
No to już wiemy, co dzisiaj mamy na obiad.
<laughs>
<laughs> Jako że jeszcze nie jedliśmy, no to dzisiaj jakieś klopsiki.
Tak jest.
Jeszcze nie wiadomo w jakim sosie.
Także skoro klopsiki, to jedziemy.
A tymczasem DoMManU trafia kościelnego w paczce. Tutaj tak jest, także będzie też taka relacja na żywo trochę.
A, także no...
<laughs> Póki co nic ciekawego się nie dzieje, ale może teraz Cristiano Ronaldo.
Ajajajajaj.
No i właśnie, czy ten pace się liczy, czy ten pace ma duże znaczenie?
Ależ chyba ma i Matie!
Ronaldo! Ależ poszedł Ronaldo!
A nie, nie, nie.
Ale Mathieu odbiera tę piłkę. I Grand Derby.
Okej, wślizgi mam wrażenie zostały dosyć mocne, tak jak to miało miejsce w tamtej Fifie.
Ajajaj.
Okej, teraz spróbujmy coś rozklepać, ależ tutaj zrobi...
Zobaczmy Iniesta, Suarez, Messi i ten blond włosy Argentyńczyk.
Nie, nie, nie. Bo teraz w ogóle zapomniałem, że to jest on, wiesz?
No właśnie też tak.
Ależ teraz... O, będzie mocne uderzenie!
Messi.
Ale...
Navas bez problemu.
Te strzały są jakieś tutaj, kurczę, dziwne.
No trochę zmienione, trzeba się na nowo uczyć, to na pewno. Ej, gościu!
O!
<laughs>
<laughs> O, Rafinha nie patrzy się nawet.
Ale grafika też poprawiona, fajnie to wszystko wygląda.
Nie, przede wszystkim jak mamy te ujęcia, to to widać.
Tak, dokładnie.
No, Rafinha wygląda naprawdę dużo lepiej niż w tamtej Fifie. Ja chcę zobaczyć jeszcze, jak Messi wygląda z tą brodą.
To może sfauluj, nie? <laughs> Może na czerwony kartonik?
<laughs> No to wiesz, zobaczę jak strzelę w ramkę.
Ale przede wszystkim, co zauważyłem, podania są bardzo
Porę to powiedział.
To nie było podanie. Bo chciałem zrobić zamach i mi się źle nacisnęło. <laughs> Ale ja zawsze mówię tak wstępu wszystko ostatnio.
Co Mathieu tutaj robi?
O proszę, ale czarodziej francuski.
I ależ podanie takie w stylu Barcelony takie doszło, no. Nie, to powiem tak, na razie bardzo tajemnicza jest ta gra dla mnie. Nie mogę jej kompletnie ogarnąć, jest zupełnie inna. To jest zupełnie inna gra niż tamta. Oto podanie już... Coś tu, kurczę... Jest inaczej, no mam nadzieję...
Ale naprawdę podania są lepsze, zdecydowanie. Tak jest. <laughs> I zobaczmy teraz Karim Benzema i to jest faul, to jest czerwona kartka.
Ależ te wślizgi! Nie!
W takim przypadku Piqué musi obejrzeć czerwień. Zobaczmy. Tak jest, czerwień.
Ale zobacz, jaka ładna animacja.
Tak jest, ładna animacja. <laughs> Tak jest. Widzicie, jest wesoło. I teraz nowy rzuty wolny i Cristiano Ronaldo.
Weź rusz nim, ruszaj się.
Nie będę się nim ruszał. Ronaldo! Ależ gol od poprzeczki! Co tu się dzieje? Pierwszy rzut wolny i United już szaleje. <laughs> Spójrzmy.
To dlatego, że grasz przechodzę.
Na mój teraz. Od poprzeczki, rzuty wolne. A no w ogóle jak fajnie, animacja, wszystko, podejście.
Ale nie, przede wszystkim moment, w którym ten sędzia podszedł, dał mi czerwoną kartkę.
Tak. To już się ci podobało.
Magia. <laughs> Ale...
On, no. <laughs> Także wiecie, już jak się dostaje żółte kartki, jak czerwone, a jeszcze to dopiero początek.
A? Messi.
Aj, no nie. Messi, czy Messi naprawdę... Oj, tutaj zapomniałem zmienić...
Oj, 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 znowu pace.
Całkiem niezła karta, jeżeli chodzi o początek.
Oj, nie tak.
Nie, chciałem zrobić wślizg, bo te wślizgi są dla mnie tutaj też nie lada...
Tajemnicze?
Nie fajnie. <laughs> Chciałem powiedzieć, że są zagadką, ale naprawdę...
A ja zobaczę tutaj trochę z trikami, poczarujemy.
Nie, absolutnie. Nie.
Zobaczmy Ronaldo.
Tu nic z tego nie będzie.
Ajajaj.
Dobrze, no spróbujemy teraz zagrać. Oleż faul, no to jest żółta.
Oj, w piłkę, halo, halo.
I chcę zobaczyć animację żółtej. <laughs> Nie ma żółtej kartki?
Nurkowanie, nurkowanie. <laughs> No nie, tutaj była walka o piłkę taka, myślę. Teraz...
Co jest? Coś nowego, tak?
No możesz po prostu nacisnąć A i podać.
<laughs> Okej, tego nie było w tamtej chwili. Ależ brutalnie wchodzi.
No, no sędzia trochę tak, no nie wiem, to jest Grand Derby.
Panie sędzio, po co? Grand Derby może on chce...
Po co psuć taką rozgrywkę?
Nie chciałem tam podawać. Ale na szczęście.
Teraz Bale.
Na szczęście.
Oj, zobaczmy James Rodriguez. Ale jest to tempo się liczy, widać, tempo się liczy.
Jest tempo, tak, tak.
Tutaj jak uciekł, to nie ma szansy, a to jest tylko James.
Mhm.
James to nie jest zawodnik, który ma, nie wiem, 90 tempa.
W tamtej Fifie Matiego bo dogonił 5 razy, także...
No, dokładnie. Ja zawsze...
Gratuluję, zdobyłeś achievementa, także też fajnie.
O, kurczę, faktycznie. <laughs> Zobaczymy, może Messi teraz w jakiejś indywidualnej akcji, jakiś popis swoich umiejętności.
Ale twardo, twardo Karim Benzema.
No te ślizgi ci się spodobały, widzę.
Ślizgi? No nie, naprawdę, już w tamtej fajnie było, jak...
Czyli powiem ci, że po 30 minutach ślizgi już nie są dla ciebie tajemnicze.
Nie, już je mam.
Nie, nie są. Ale teraz zobaczmy Iniesta. Ależ to jeszcze rozrzucił. Do Neymara. Brazylijczyk wchodzi w pole karne.
Ale kompletnie nie zrobił mi sztuczki technicznej.
Nic z tego. A chciałeś tak zrobić jakąś? O.
A teraz zobaczmy rzut rożny. No tego jeszcze nie było.
Dokładnie jak to działa.
Zobacz, znacznik zostaje na środku.
No, tak, tak. Dokładnie. To znaczy, <laughs> to jeszcze trzeba dopracować.
<laughs>
W każdym razie Cristiano Ronaldo rusza z akcją. Zobaczmy Ronaldo.
Będzie tam rzucał?
Zobaczmy.
Aj no. No tutaj kiwa powietrze, ale...
Tak patrzę. Veni trafia Robena w paczce.
Veni trafia Robena. 87!
Ależ emocje, a tutaj Cristiano Ronaldo zagrywa do Jamesa.
A tutaj wypuszcza sam na sam do Jamesa, to będzie trójka. To musi być trójka, słupek!
Słupek! Oj, ale wejście bramkarza to mogło się zakończyć jakąś poważną kontuzją.
Ale wyrzut. Ale wyrzut.
Teraz Messi, zwany kudłatym.
<laughs>
Veni jest bardzo zadowolony.
A, ładnie przeciął. Veni jest zadowolony, trafił Robena. Co prawda nie będzie mógł nim grać.
Dokładnie, bo w rzeczywistości myślę, że no nie trafią do jego klubu, tak, wiadomo.
Te karty...
A teraz może James Rodriguez z daleka? Łoleż kąśliwe uderzenie, no, no.
O, ale szczur! Szczur! Fajnie, fajnie. Szkoda, że tylko nie oglądamy tych strzałów po mojej stronie żadnych na razie.
No. Jest.
Ale my tak ustaliliśmy, że najpierw United mi strzela, a potem ja jemu, także...
Dokładnie. I może tak będzie.
Tutaj zobaczmy, teraz Rafinha też już chyba z żółtym kartonikiem, nie? Tak mi się wydaje. Ale przede wszystkim jestem zadowolony z podań. Jezu.
Ale widać, podania są fajne.
Ja w FIFA 16 rzucałbym padem. Natomiast tutaj na razie nie ma takiej opcji.
Rzucałbyś?
No rzucałbym. Zobaczmy, Bale. Bale. Oj, tutaj za bardzo chciał zaczarować.
No dobra, zobaczmy. Rafinha, ten zawodnik, którego umieściłem w podstawowym składzie.
No właśnie, on nie był w pierwszym składzie planowym.
Ale zobaczmy, co on zrobił.
Ale Urbix Oj, zobacz. Marcelo, odczuwalny było 79 tempa.
Ale...
Było odczuwalne, Suarez już go wyprzedzał.
Kurczę. Bardzo dziwny strzał w sam środek bramki, mimo że miałem drążkę analoga skierowaną naprawdę na dalszy słupek.
Oj, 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 co zrobił teraz Karim Benzema?
Oj.
Zobaczmy, Benzema!
To jest gol. To jest gol, ale nie no.
Benzema!
Nie chcę jeszcze tej trzeciej bramki. Także tak jak powiedziałem, teraz od razu bierzemy nowa gra.
No dobrze,
W sensie druga połowa, co ja gadam.
Tak jest. I teraz Urbix atakuje, tak.
I teraz ja atakuję. Także jedziemy. Żeby nie być gołosłownym, to jeszcze dam ci piłkę na chwilę.
Dobra, i teraz już...
I już teraz gramy.
Ale czekaj, bo twój leży, to może wybij na out.
To znaczy...
O, patrz!
Messi kontuzja!
Messi kontuzja! I w tym momencie
Karetka po niego przyjechała. Nie.
musi opuścić boisko.
I co? I Munir. Munir, dobra, to w takim razie przetestujemy jeszcze Umtitiego.
Tak?
I może wprowadźmy Busquetsa. Zobaczmy, no to będzie taki...
No tylko za pikę go nie zmienię, nie?
<clears throat> Chciałbym.
<laughs>
<laughs> Dobra, jedziemy, także no...
Aha.
O, oj, oj, oj!
Rzut sędziowski, jak to... Ale oddaj piłkę.
Oddaję.
Brawo, brawo. Ale nie nacisnął, nie nacisnął, bo słyszałem.
Nacisnąłem, nacisnąłem. Wszystko będzie. <laughs> Wszystko się nagrało.
Dobra, kolejna paczka.
Busquets, przed chwilą zmieniony. Pierwsza strata, druga strata.
No ależ tutaj Kroos powalczył.
87 SPD i to...
No nie ma fajerwerków teraz.
No nie, no nie.
Mocne podanie. Aj, za długo się zastanawiał, ale fantastyczne wślizgi, naprawdę, wślizgi OP.
Zobaczmy, James Rodriguez.
Ale nie, bo to fajerwerków nie ma, ja myślałem o konfetti.
Ależ podanie.
Konfetti, nie, to.
No.
Uwaga, Busquets może być jednak, oj!
No to...
Co to było?
A tym Marcelo mi się średnio gra na razie, nie jestem zadowolony z postawy Marcelo. Tak jak teraz z postawy bramkarza. O i zobaczmy, Marcelo, 4 gwiazdki sztuczek podobno, tak? I faktycznie.
Tak.
<laughs> I faktycznie. A tutaj wślizgi.
Ale ładnie, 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 ładny wślizg.
No, nauczyłem się od ciebie.
Także wślizgi OP, no. Ale przyznasz, że wślizgi dają radę, nie?
Tak, na razie jak najbardziej.
Zobacz, to...
No.
Wślizgi dają radę.
Ślizgi dają radę. Teraz żółty kartonik. Tak jest.
Wyjął ładnie, nie, fajnie jest, podoba mi się ta animacja, <laughs> ładnie wyjął.
Wyjął ładnie. Faktycznie.
Ale weź teraz zmień trochę, pochodź tym Modriciem.
No dobra.
A, ale weź zmień kamerę. Analogiem, wciśnij analog.
No ale
Zobaczmy, Gareth Bale. Ja ucieknę ze słupka, dam ci szansę, bo nie będę...
Czekaj, tak? Czekaj, bo ja sobie tak chodzę, chodzę, nie wiem co zrobić. A może tak ci strzelę.
To ja...
A, coś takiego może.
Tak,
Zobaczmy, Bale. A przesunąłeś się bramkarzem? O!
Może określmy
Także to tylko chciałem pokazać wam, że jeżeli jak to...
Także no... Także, że tamten wolny to był przypadek, trzeba pokazać.
Nie, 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 że jak ktoś nie potrafi strzelać rzutów wolnych, to nie będzie potrafił. <laughs> Natomiast ten pierwszy pokazał, że wiecie, że to był tylko i wyłącznie troll.
Dobre, ale
No a teraz Ramos, Bale.
Ball roll też już nie jest tak mocny chyba.
Do Jamesa, tutaj Mathieu już z żółtym kartonikiem.
Zagramy długą piłkę. Suarez.
Ajajaj.
Ale ładnie odebrał.
Jest czym się pobawić.
No 58 minuta, Barcelona nadal na 0 z przodu. <laughs> Real na 0 z tyłu.
<laughs>
Teraz Cristiano Ronaldo, zobaczmy, Ronaldo ładnie tutaj zamieszał. Cristiano Ronaldo, widzimy rolowanie nadal OP.
Ale ładnie. Nie, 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 rolowanie, nie, nie, nie.
Jak nie zobaczy.
<laughs> Ale teraz klepka, no i to będzie gol.
Zobaczmy, Suarez!
To musi być gol!
Ależ gol!
Ależ!
Czy ktoś to nagrywa? Tak, my!
Tak? My! <laughs>
<laughs> Tak, 2-1. Luis Suarez wyjaśnia, ale ugryzł.
Ale w końcu long shot.
Nie wiem, czy słuszne, czy nie.
<laughs> Zobaczcie, zobaczcie.
<laughs> Zobaczmy.
Uderzenie fałszem. Zerwał pajęczynę.
I to, o czym mówiłem też po pierwszych meczach w 17 w Londynie, że niscy bramkarze są plackami strzała z dystansu.
Co? A, tak, ale to nie nowość.
Dokładnie.
Ale dobrze, to teraz mamy tego potwierdzenie. Tutaj dużo, dużo jeszcze osób się kręci.
Zobaczmy, Benzema.
Jest DoMManU, jest Paniol, jest Veni i naprawdę jest to Hermider. Możecie czasami nas nie słyszeć dobrze, ale no, musimy, takie warunki są, a nie inne. Teraz tak jak mówiliśmy. Ale będzie dobra piłka i...
Ojeju, jeju! Czy to będzie 2-2? Nie będzie.
Nie, słuchajcie, za lekko wcisnąłem chyba strzał.
O, coś...
Czyżby Suarez? Ale znowu szczur taki, on strzela po ziemi, tego strzału nie było.
Dobra, Paniol, już biorę pada. <laughs> I już teraz od 64 minuty już będę grał tutaj z Urbixem. <laughs>
<laughs> Także to teraz, tak.
Tak, bo Patryk chciał tutaj trochę też posmakować tej 17, a póki co Karim Benzema.
Nie, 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 to jest Jeremy Mathieu. Nie Karim Benzema, Jeremy Mathieu!
No, ale trochę...
Ale nawet naciśniesz pół paska tego strzału i zauważ, że piłka, tak.
Tak. Ciekawe będą te strzały.
Piłka leci gdzieś tam po ziemi. Tutaj nie najlepszy wykop, ale jak zagrasz fair play.
Zobaczmy.
Tak jest.
DoMManU zaraz będzie budował składy tutaj. Paniol już idzie po cement.
Będziemy testować. Słuchajcie, <laughs> mnóstwo paczek, mnóstwo.
<laughs> Cegły. <laughs> Także już widzę na taczce zapakowane wszystko. A póki co Neymar, Neymar.
Neymar po krótkim, ale udał strzał, także też.
Ale w tej drugiej połowie naprawdę dobrze ci idzie, Urbixa.
Tak jak dogadaliśmy się, no.
Ale nie takie były plany w sumie.
<laughs> Ale pamiętajcie, że grałem w 10 przez błąd sędziego, no.
Uwaga. <laughs> Przez błąd sędziego. O.
Nie no, ja nie wiem, troszkę podskoczyłeś tam.
Ale teraz właśnie od tej 70 minuty chciałbym pokazać, jak ta kontrola tempa się liczy. Widziałeś, tam się zasłoni tą piłką.
Tak.
I widziałem już tam na jakichś filmikach, że to może być trochę...
Ale troszkę tutaj dodał od siebie Luka Modric.
Tak, to na pewno. To akurat są już, wiesz, od trenera wskazówki.
I teraz tak, słuchajcie, odkładam pada, bo chcę zobaczyć jeszcze raz ten rzut wolny. Gareth Bale, jak on będzie chodził.
Ale to jest za daleko, to jest za daleko.
Ale dlaczego?
On... Dlaczego?
<laughs> To jest Gareth Bale, to jest 30 metrów, słuchajcie.
Patrz, co się dzieje.
Przeskakuje. Zrobił zmyłkę. Ależ wyskoczył z Neymar z muru. Tego nie było. Tego nie było. <laughs> Myślałem, że gol.
O Boże. <laughs> No myślałem, już chciałem się cieszyć, a niestety.
<laughs> On już się cieszył, ale no finalnie się zasmucił.
Chyba o tym overallach
Uwaga, 15 minut do końca.
Boję się tej kamery trochę, że ona coś tutaj...
A, to czekaj, zobaczymy, może pauzę weźmiemy na chwilę.
To po tej akcji.
Dobra. <laughs>
<laughs> Po tej akcji, dobra, możemy brać pauzę.
Dobra. Teraz Luka Modric, ładne rozrzucenie do Bale'a. Oj, będzie groźna akcja, zobaczmy, Gareth Bale, będzie piłka po ziemi, zobaczmy. No, ziemi to nie, to nie było.
Nie, ale podanie miód, naprawdę. Podania są super.
Takie, i teraz w tle słychać miód malina. To są Urbixa grania na czekanie, tak trochę zdradzimy widzom, przy jakich rytmach bawi się Urbix.
Tak? Dobrze wiedzieć. Zobaczmy. Ajajaj, chciałem zobaczyć ten strzał po ziemi, który był naprawdę...
O, ależ Marcelo.
Znaczy dośrodkowanie po ziemi, które było OP w FIFA 16. Tutaj nie nastrzelił mocno tą piłki, tak jak chciałem, no ale to dobrze, no. Wiadomo, że elementy gry nie będą tak samo mocne.
O, tutaj chory leżał u ciebie, kontuzjowany.
Aha, to ja oddam piłkę.
Dobra.
O, zobaczcie, ja idę teraz do jego bramki.
A właśnie.
Dlaczego nie mogę iść dalej?
<laughs> O, dzięki.
Rzucamy na walkę? Rzucamy na walkę?
<laughs> Na chaos, tak zwany chaos. Oj, czemu ty tyle faulujesz?
Nie, ale wślizgi są super.
To, no.
Fakt, że to był faul, ale to jak on ślizg...
Jeżeli ktoś chce się wyładować, to tak.
<laughs> Nie no, naprawdę, ja cały czas nie mogę się nacieszyć tymi wślizgami, bo to nie jest tak jak w poprzedniej FIFA, że ten zawodnik zrobi wślizg i tyle.
To w tym przypadku. Dokładnie. Uwaga, Varane.
On sunie po tej murawie przez kilka metrów. Oj.
Zobaczmy Varane, tam już Ronaldo.
Ale Matia, naprawdę dobra postawa tego obrońcy.
<laughs> Chodzi ci o te ślizgi.
<laughs>
Ale nie, przede wszystkim jestem zadowolony z podań. Kurde.
Podanie miód malina, tak.
Tak. Modric, no tym strzałem nie wiem, co chciał osiągnąć.
Dobra. O, też nie wiem, czy widziałeś przez chwilę Ter Stegen sobie przerzucił piłkę, trzymał ją tylko jedną ręką, tego nie było w poprzedniej FIFA. To jest wiadomo, to jest głupota, to jest smaczek, ale no <laughs> trzeba o tym wspomnieć.
Ale... Tak jest.
Neymar leży, a sędzia nic. Teraz tam poda, nie, będzie Modricia podał.
Zobaczmy. James Rodriguez tutaj chciał zrobić coś nie wiadomo.
Ale tutaj... <laughs>
<laughs> Teraz czarodziej Urbix z akcją.
I Busquets, on już naprawdę zmęczony.
Zobaczmy, Sergio Busquets, ładne przerzucenie!
I musi być wolej! Ja!
Munir mógł zostać bohaterem!
Nie, ale oczywiście nie chciałem przyjmować, chciałem zobaczyć tego woleja. Jestem zadowolony. Mocny strzał, nie był bardzo daleki od bramki, ale niestety, no nie ma gola.
Tak jest.
To nie jest najważniejsze tutaj.
Zobaczmy, Karim Benzema. Benzema, jeszcze tutaj na koniec coś kombinują. Karim Benzema. Tak.
<laughs> I wszedł pomiędzy dwóch, to musi być bramka.
<laughs> I leci, i leci. Nie, już nie będę ci strzelał. O, koniec jest. Kamera, dobra, też.
Dobra, to ja też nie będę strzelał.
Nie, to... A nie, nie, w sensie kamera, tutaj będzie dźwięk.
Także, a słuchajcie, no nie widać nas.
Kamery nie ma, bo postanowiliśmy wyłączyć, po prostu Urbix się popłakał i co będziemy pokazywać?
<laughs> Słuchajcie, bo teraz...
<laughs> Spłakał się gościu, bo teraz będzie trzecia bramka Jamesa Rodrigueza, słupek Benzema i gol 3-1.
Drodze i to jest Pogba!
O, Veni! Veni trafia w Pogbę, a my prowadzimy.
Veni trafił Pogbę, a my ja przegrałem 3-1. Także tak, fajnie było.
Dokładnie, ciekawe spotkanie. Real Madryt wygrywa 3-1, mimo że grałeś w dziesiątkę, pokazałeś opór, także no gra jak najbardziej na plus, myślę póki co.
Tak jest. Myślę, że
Jest coś dużo nowości, czy będzie na plus, to wszystko wyjdzie w praniu tak czy owak, czy tego chcemy, czy nie.
ciężko jest naprawdę podsumować FIFA 17 po jednym rozegranym meczu. No nie możemy tego zrobić, ale najważniejsze widzieliście. Także no, jeśli chodzi o mnie, podobały mi się wślizgi, na pewno podania, masakra. Nie ogarniam jeszcze strzałów z dystansu, kompletnie strzały zostały zmienione, także to też naprawdę...
Tak jest, tutaj będzie trzeba się dużo nauczyć na nowo. Także to tyle, jeżeli chodzi o Santiago Bernabeu i przenosimy się na kanał urbixo.pl, który macie oczywiście w opisie i tam zagramy rewanż.
Tak, i zagramy tam rewanż.
Sami zobaczycie jaki.
Także... O, jeszcze nawet my nie wiemy. <laughs> Trzymajcie, do zobaczenia w następnych filmach.
<laughs> Na razie, yo!
Siema.
Draxlera z FIFA 14 bodajże, 5 gwiazdek słabszej
Może trochę dalej jeszcze usunę, żeby było bardziej.
Ale wtedy karton zbiera. Ale karton można przesunąć. Karton można przesunąć.
Pass Swift to David to the building cave in. With a pen I'm penetrating, let me demonstrate it. My administration, something presidential. A rebel, I'm rather sinful to heaven or hell I send you. I'm detrimental. I wrecked the venue, made a message out the mess I've been through. Like a ref with a whistle, nigga. Big F is official.